Pożar, który z nieznanych przyczyn wybuchł na górze Glass, rozprzestrzenia się w tempie dwóch hektarów na sekundę. Zbliża się do gęsto zaludnionych terenów.
So it looks like fire's edge is just right on the up here.
Ogień jest tuż obok. Kapitan Raul Medina dowodzi niedoświadczonymi strażnikami z Los Gatos w Kalifornii, którzy pierwszy raz walczą z dużym pożarem roślinności.
This thing goes way back.
Płonie teren przylegający do tej drogi.
Looks like the very end of this, the fire's right against the road.
To niestety jedyna droga dojazdowa. Ogień zagraża domom nieopodal Angwin. Jeśli początkujący strażacy nie obronią strefy pożarowej, cała miejscowość może spłonąć.
So we're doing a hose on the left flank, doing a hose on the right flank.
Rozwijamy półtoracalowe węże po lewej i po prawej stronie. Dzięki nim opanujemy ten pożar.
Gonna contain this fire with an inch and a half hose.
There's a sense of duty and intestinal fortitude and bravery and being loyal.
Pełnimy służbę. Jesteśmy odważni i lojalni. Nie myślimy o sobie, tylko o innych.
It's not about I, it's about us.
We were told to take the left flank. Your other engine up here is gonna take the right flank.
Mamy bronić lewej strony.
Copy that.
Inny zastęp zajmie się prawą.
Because the visibility is really poor.
Widoczność jest słaba, więc żaden samolot tu nie przyleci.
This area right now.
Yeah, go in.
Przejdź tam.
This way? Just go in.
Strażacy starają się stanąć na wysokości zadania.
Conserve your water.
Oszczędzaj wodę, mamy niecałe dwie tony.
twenty feet!
Sześć metrów.
Hey, keep walking right here.
Widzę płomienie.
Make sure you
Idź dalej i gaś.
get all that.
Zgaś to.
When I'm putting people in harm's way, and so it's teamwork.
Wspólnym wysiłkiem ratujemy ludzi. Pracujemy w zastępach.
And that's why we're incident management teams.
Walk and make sure that it's not on
Rob, uważaj, żeby wąż się nie zajął od drzewa. Jeśli młodzi strażacy w kilka minut nie ugaszą pożaru, nie zdołają się wycofać z zagrożonego terenu.
Coming out of my first fire, it was really the adrenaline.
Gasząc pierwszy pożar, poczułem przypływ adrenaliny.
It was something that I hadn't, you know, rarely experienced.
Dostarczył mi bardzo mocnych wrażeń.
It was just exciting.
wet line. Wet line.
Linia gaśnicza.
You were working together as a team to accomplish that, that goal.
Wspólnymi siłami osiągnęliśmy cel. To było niesamowite.
And it was just mind-blowing. I was just like, wow, I just did that.
Just a little bit, dude. A little bit.
Jeszcze trochę.
That's like No, it's not.
Chyba się zapchał. Nie. Dobra.
You're too excited.
Poniosły cię nerwy.
A little scary, I gotta admit, but I just had a lot of confidence in those other guys I was working with.
Trochę się bałem, ale miałem zaufanie do kolegów.